Dzień dobry na dzisiejszej kolejnej lekcji. Rozpoczynamy od narysowania oczywiście naszego szablonu, który posłuży do zbudowania głównego rysunku. Składać się on będzie z czterech takich kół, tak? Tutaj jak widzimy, i kresek, które będą odpowiadały za nogi czy łapy. Oczywiście na razie tajemnicą pozostaje, co to będzie za zwierzę. Jak widzicie, rozpoczynamy budować nasz rysunek, prowadząc kontur wzdłuż linii pomocniczych. Możemy te linie fałdować, robić takie górki, ponieważ to zwierzątko, które ja rysuję, jest, ma taką dosyć porowatą skórę, naznaczoną licznymi takimi wypustkami, guzkami. Myślę, że już niektórym się ten kształt nawet linii pomocniczych kojarzy z jakimś zwierzątkiem. Będziemy dziś mieli do czynienia. Oczywiście tutaj zakręcamy, tu jeszcze łączymy ze sobą linię. Warto, żebyście pracowali na całym obrazku i przenosili się z miejsca na miejsce, rysując na kartce, ponieważ to Wam będzie pomagało, no, jak gdyby określić proporcje, wielkość Waszej pracy, no i oczywiście jakoś wygląd tego zwierzątka, które będziecie rysować. Teraz rysujemy tu kolejną łapę i już palec. Tu jeszcze zamkniemy linię, zaczniemy też rysować łapkę, która wystaje tam z drugiej strony, bo zwierzątko ją zasłania. O, tu już mamy palce. Już wiecie zapewne. Tak, oczywiście kojarzy Wam się to z żabą, ale to będzie e, niezwyczajna taka żabka, ale jeden z gatunków płazów objętych częściową ochroną. Dokończymy tu łapę. Pamiętajcie właśnie o tych guzkach, tak? Wypustki. Czy wszystkie żaby mają takie guzki, wypustki? Oczywiście nie. Żabki, które można spotkać gdzieś w jeziorach czy, czy stawach, takich wypustek nie mają, takich guzków, które zawierają, tak naprawdę można powiedzieć, że jest to substancja drażniąca, tak? No, żaba jako płaz nie ma zbyt możliwości się bronić, więc jedyną jej obroną, więc tak jak w, jeśli chodzi o żaby żyjące blisko zbiorników wodnych, jest to szybkość i możliwość zanurkowania. Natomiast ta żaba, ten przedstawiciel płazów, żyje często blisko nas. Spotykamy go na działkach, w ogrodach, lubi nocny tryb życia. To jest ciekawe, tak? Jest bardzo pomocna i tępi szkodniki. Teraz narysujemy taki duży guz, można powiedzieć tak, taką wypustkę narość, ponieważ tu się znajdują specjalne takie gruczoły, to się nazywa jadowe, ale to jest po prostu niezbyt miła substancja w smaku i w zapachu, która ma odstraszyć drapieżnika. I mamy oko. Tak, moi drodzy, to jest już prawie tutaj kontur skończony. Tych guzków możecie dorysować kilka. Ja tu jeszcze tylko dokończę łapę. No i trzeba będzie też jeszcze narysować jej tutaj pyszczek. Poprowadzimy tę linię od łapy tutaj aż do pyszczka. Tak, no i źrenica nam zostanie jeszcze do narysowania. Źrenica, o, tak, żabiasz, źrenica oka. Usuwamy linie pomocnicze, wygumkowujemy i proszę, co mamy? Mamy naszą piękną tutaj oczywiście e, już narysowaną żabkę. Jeszcze dokończymy tu linię gdzieniegdzie. Tak. I jest już to gotowe, prawie, prawie, prawie. Dobrze, kontur mamy już, można powiedzieć, możecie dopieścić, oczywiście jeszcze tu jakieś zagięcia, zgięcia dorysować. Łapie poprawić tę linię, pozamykać je gdzieś, oczywiście gdzie Wam tam jeszcze tutaj brakuje. Troszeczkę oczywiście zostawiam waszej indywidualnej, że tak powiem, wyczuciu i tematu żaby. Żaba jest jaka jest, jaką widzimy, <laughs> właśnie to jest tak naprawdę ropucha, ale specyficzna ropucha, która nazywa się ropuchą szarą. Teraz oczywiście, czy do końca jest taka szara, no jest taka szaro-zielona i my taki kolor wybierzemy. Możecie oczywiście kolorować kredkami, dodając ciemniejsze zielone plamy lub, tak jak wcześniej tam Wam też wspominałem, możecie malować najpierw akwarelą, po wyschnięciu warto użyć suszarki na przykład, tak? Taką kartkę potraktować suszarką do włosów i wtedy szybciutko wtedy ta farbka wyschnie i możecie nakładać kolejny kolor. To może być oczywiście akwarela lub oczywiście też kredka, pastel.
suchy lub olejny. Dlaczego nie mówię nic o kredkach świecowych? Ponieważ no, one nie będą się y, łączyły z akwarelą, za to potrafią zrobić fajny efekt. Jak tutaj widzicie takie białe kreski, y, to jest właśnie na przykład, jeżeli użyjemy y, na przykład świeczki lub kredki świecowej, wtedy y, to miejsce nie będzie pokryte farbą, po prostu farbka nie przyjmie się w tym miejscu. Wosk po prostu świetnie izoluje. Oczywiście brzuszek, podbrzusze żaby naszej, naszej ropuchy jest jaśniejszy niż cały tułów i o tym pamiętajcie. Można taką akwarelę, ten kolor zielony na przykład rozwodnić i wtedy będzie to o ton jaśniejsza zieleń. Kontur możecie zrobić flamastrem, flamastrem wodoodpornym, ponieważ zwykłe pisaczki niestety po kontakcie z akwarelą będą się roz, rozpływały, tak? Dokończymy tu jej plecki. Ok. Jeszcze łapka nam zostanie. Tutaj no możemy linię jeszcze, po, po, ja poprawię tu flamastrem. Te, bo można to zostawić lub nie, to już od waszej woli, bo powiedzmy te białe miejsca będą tak fajnie dawały, no żaba ma dosyć delikatną i e, pokrytą śluzem skórę, dlatego e, takie białe miejsca to będą po prostu bliki światła, tak? Takie punkty światła po prostu odbijające się na skórze. Dobrze, mamy już teraz żabę prawie gotową. Zajmijmy się, e, zajmijmy się tłem. Żaba lubi środowisko, co prawda każda żaba nam się kojarzy, że lubi wodę. Tak, ropuchy lubią wilgotne miejsca, ciepłe miejsca, chociaż nie przebywają nad zbiornikami wodnymi. Bardziej możemy je spotkać w, park, na pa-, w parkach, łąkach, na działkach, w ogródkach działkowych i tam są wielce pomocne nam w walce ze szkodnikami, ze ślimakami, różnego rodzaju robakami, na przykład chrząszczami, które podgryzają rośliny. Ropucha szara jest jedynym owadem, słuchajcie, przepraszam, <laughs> jedynym płazem, który zjada owady takie jak stonka ziemniaczana. To jest właśnie, jeżeli ktoś zobaczy wśród upraw ziemniaków ropuchę, zostawcie ją w spokoju, ponieważ ona przyszła pracować, chronić nasze plony przed żarłocznymi stonkami. Rysujemy sobie oczywiście trawę, taką właśnie wilgotną, gdzie ta nasza ropucha sobie będzie bytowała.
Jeszcze myślę, że powinniśmy, o czym zapomnieliśmy? Tak, oczko. Ropuchy mają takie żółto-pomarańczowo-złote oczy. Bardzo efektownie one wyglądają. Oczywiście teraz niebo dodamy. Malujemy, malujemy. Cały czas tutaj teraz jak maluję, zastanawiam się, czy jeszcze nie dorysować, słuchajcie, no posiłku tej naszej żaby. To jeszcze może zostawię na koniec. Hmm. Także, a jeszcze jedna uwaga, jeżeli spotkacie ropuchę, ona jest dosyć taka powolna, nie ucieka, ponieważ zdaje sobie sprawę o, o tym, że no nie jest apetycznym posiłkiem dzięki właśnie tej substancji zawartej w tych guzkach, które ją pokrywają na plecach, więc nie dotykajcie, jeżeli nie chcecie, żeby mieć taką niezbyt mile pachnącą pamiątkę po kontakcie z ropuchą. Pozwólcie jej sobie przejść, gdzie chce. Dodamy jeszcze jaśniejszą trawę, tak żeby tutaj kolorowo było, przyjemnie. Tak, listki. To możecie już, jeżeli robiliście tło farbką, to tutaj śmiało możecie zastosować kredki, które świetnie pokryją to właśnie zielone, ciemnozielone tło. Jaśniejszy kolor jest, zieleni jest jak najbardziej wskazany. No dobrze, ja już chyba domyślam się, co narysuję i uwaga, tutaj zrobię takiego kleksa z zawijasami i dwoma różkami. To będzie znany wszystkim taki ślimak ogrodowy. No, jeszcze tu dopiszemy nazwę. Ropucha szara. Bardzo pożyteczny płaz w naszych ogrodach, dział, na naszych działkach. No to co? Czas na tego ślimaka, który jest jednym właśnie z menu naszej żaby. Tak, to jest ciekawe, ponieważ ptaki na przykład tych ślimaków, mm, które też zawierają toksyny, Nie, nie atakują, nie, nie jest, te ślimaki nie są w menu ptaków. Ropucha jest odporna na wiele toksyn, na przykład potrafi też zjeść osę i jest odporna na użądlenie os. Także zapraszam na kolejne rysowanie. Cześć!